Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie na naszym cotygodniowym spotkaniu ze Słowem Bożym. I tak jak tydzień temu, zapraszam Was do rozważania fragmentów z Dziejów Apostolskich. Po śmierci Szczepana wybuchło wielkie prześladowanie w Kościele Jerozolimskim. Wszyscy z wyjątkiem apostołów rozproszyli się po okolicach Judei i Samarii. Szczepana zaś pochowali ludzie pobożni z wielkim żalem. A Szaweł niszczył Kościół, wchodząc do domów, porywał mężczyzn i kobiety i wtrącał do więzienia. Ci, którzy się rozproszyli, głosili w drodze słowo. Filip przybył do miasta Samarii i głosił im Chrystusa. Tłumy słuchały z uwagą i skupieniem słów Filipa, ponieważ widziały znaki, które czynił. Z wielu bowiem opętanych wychodziły z donośnym krzykiem duchy nieczyste. Wielu też sparaliżowanych i chromych zostało uzdrowionych. Wielka zaś radość zapanowała w tym mieście. Moi drodzy, opisane w dzisiejszym czytaniu męczeństwo świętego Szczepana stało się początkiem prześladowania pierwszych chrześcijan. Wszyscy oprócz apostołów rozproszyli się po okolicach Samarii i Judei. Jednym z tych, którzy uciekli przed prześladowaniami, był diakon Filip. Był on prawdopodobnie Żydem. W dziejach apostolskich nazywany jest także ewangelistą. Po śmierci Szczepana udał się do Samarii i tam ochrzcił maga Szymona. To on pouczył i ochrzcił dworzanina królowej etiopskiej Kandaki. Następnie głosił Ewangelię od Azotu do Cezarei. Tam też, według, według tradycji, miał zamieszkiwać. W wyniku ucisku w Jerozolimie wiara dotarła do najdalszych rejonów Cesarstwa Rzymskiego. Mimo że prześladowanie w pierwszych wiekach wiązało się ze śmiercią wielu wyznawców Chrystusa, to przyniosło ono błogosławione owoce w postaci rozszerzania się Kościoła w nowe rejony oraz powstanie nowych wspólnot chrześcijańskich. Pierwsi chrześcijanie byli zwykłymi ludźmi. Posiadali rodziny, płacili podatki i respektowali władzę świecką. Jednakże przyjęcie przez nich wiary w Chrystusa było dla nich zobowiązaniem się do wierności i do poświęcenia. Mimo że nie szukali oni męczeństwa, to byli na nie gotowi, ponieważ tego wymagała od nich wierność Chrystusowi.
Wydarzenie, o którym usłyszeliśmy w rozważanym fragmencie z Dziejów Apostolskich, stało się pierwszym krokiem do prześladowania chrześcijan trwającego w różnych częściach świata do dnia dzisiejszego. Obecnie prześladowanie chrześcijan na świecie uznawane jest za największe w historii i dotyczy coraz większej liczby krajów. Aż trzysta sześćdziesiąt pięć milionów wyznawców Chrystusa w siedemdziesięciu ośmiu krajach jest prześladowanych z powodu swojej wiary. Dziś prześladowanie chrześcijan polega nie tylko na zabijaniu wyznawców Chrystusa czy torturowaniu ich fizycznie. Dotyczy ono także utraty miejsca pracy, zakazu spotkań, zakazu budowania kościołów lub ograniczenia szansy na zdobycie wykształcenia. Moi drodzy, każdy z nas może pomóc prześladowanym chrześcijanom, mimo dzielących nas od nich tysięcy kilometrów. W jaki sposób? Przede wszystkim przez modlitwę, która jest najważniejsza dla prześladowanych braci i sióstr. Trzeba też ich wspierać materialnie. Można też sięgać po sprawdzone informacje dotyczące krajów, gdzie chrześcijanie doznają ucisku. Czytać ich świadectwa, aby uwrażliwić się na ich los. Natomiast jeśli ktoś korzysta z mediów społecznościowych, może komentować i udostępniać na swoim profilu posty na temat prześladowanych chrześcijan. W ten sposób będziemy blisko prześladowanego Kościoła, a inni będą mogli dowiedzieć się więcej na temat prześladowanych za wiarę w Chrystusa. Moi drodzy, bardzo serdecznie dziękuję Wam za to dzisiejsze spotkanie i zapraszam za tydzień. Do usłyszenia. Szczęść Boże!